Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, kochani. Witam Was serdecznie 11 maja w czwartek na kanale, na moim kanale Czas dla Duszy, bo to jest nasz czas dla duszy. Dziękuję Wam za to, że tu jesteście. Dziękuję za wszystkie komentarze. Dziękuję za każdy ślad pod filmem, który zostawiacie. Dziękuję Wam też z całego serca za to, że obejrzycie reklamę. Chociaż jedną, nie przewiniecie jej, bo dzięki temu YouTube wypłaca mi wynagrodzenie. A poniekąd to jest moja praca na YouTubie. Dziękuję Wam z całego serca. Taka wymiana energii ze mną. Ja Wam daję, Wy obejrzycie reklamę i zobaczcie, YouTube mi da. Mega fajny układ, co? Kochani, bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze. Dziękuję Wam za wszystkie maile. Bardzo dziękuję. Są czasami po prostu... Aż nie wierzę, że piszecie o mnie. <laughs> Ale chyba się muszę przyzwyczaić do tego. Dziękuję Wam naprawdę. Cieszę się, że Wam pomagam. Cieszę się, że są ludzie, którzy budzą się i pierwsze co rano czekają na mój film. Niesamowite. No dobrze, ale ja muszę skończyć, bo nic nie nagram zaraz. No, chciałam Wam podziękować, widzicie? Jestem przeszczęśliwa, naprawdę. Jestem bardzo szczęśliwa, bo jest w tym cel i widzę swoją drogę. I powiem Wam, nigdy na odnalezienie swojej drogi nie jest za późno. Całe życie nie wiedziałam, co mam robić, co chcę robić, jak, po co, na co. Nie miałam wyuczonego zawodu, w sensie takim, że to miało być moją pasją. Także to takie było. Jakieś tam. No, robiłam to, co lubiłam. Robiłam to, co nie lubiłam, musiałam. No trudno. I kochani, w pewnym momencie przyszło takie boom. Jak przyszło boom, jak zwaliło mi się to szczęście na głowę, to na początku nie wiedziałam też, co z tym zrobić. Ale dostawałam tyle znaków. Wiecie co, to zadziało się 5 lat temu u mnie. To przebudzenie takie porządne, bo to, że coś gdzieś jest, to ja zawsze wiedziałam. I plus miałam kiedyś bardzo poważną operację i w trakcie tej operacji dostałam bardzo silnego krwotoku i tam wtedy miałam sen. Ja Wam powiem o tym śnie kiedyś, opowiem, nie mogę teraz. I z perspektywy czasu już wiem, co ten sen oznaczał. Już wiem, że to najprawdopodobniej nie był sen. Tylko pewnie nikt mi o tym za bardzo nie powiedział, bo tam było trzeba bardzo szybciutko posprzątać wszystko. I No i właśnie. I moje przebudzenie zadziało się takie porządne, takie fest. 5 lat temu, tak, 5 albo 6, wiecie, już ten czas leci. To, że coś gdzieś jest, to, że jest sekret, to, że jest prawo przyciągania, to, że są aniołki, to, że w momencie, kiedy stałam na skraju życia i śmierci w 2012 roku, dostałam numer telefonu do kobiety z Warszawy i ona mi powiedziała parę słów, które miałam sobie na kartce napisać i praktycznie te słowa powtarzałam sobie jak mantrę. Jam jest miłością, jam jest światłem. I wiecie co? I to wszystko mnie tak jakby trzymało przy życiu, tu, przy tym, że coś się zadzieje, coś się jeszcze zadzieje. I na dobrą sprawę, po 6 latach od tamtego momentu, po 7 nawet, zadziały się cuda, słuchajcie. Od zawalenia się mojego świata 7 lat czekałam, żeby zadziały się cuda. Zobaczcie, co to jest 7 lat. Na dobrą sprawę nic. Tak jak spojrzymy z perspektywy czasu do tyłu, co to jest 7 lat? No ciach, poleciało. Ale wdzięczność, jaką od tego momentu miałam w sobie, ona mnie zaprowadziła do tego miejsca, w którym jestem teraz. Wdzięczność, kochani. Byłam wdzięczna za wszystko. Jak już doszłam do siebie, ja byłam dosłownie wdzięczna i nawet nie wiedziałam tego. Ja później dopiero sobie z perspektywy przebudzenia też popatrzyłam na to. Pamiętam, że jak ja otwierałam drzwi od samochodu, to ja dziękowałam, że trzymam klamkę w rękach, że jeszcze jest mi to dane, że jednak łzy potrafiły się polać na tym, jak mogłam gdzieś iść i coś pięknego zobaczyć. Na ziemi. Tu na ziemi. To jest niesamowite. Ja byłam tak szczęśliwa czasami, że ja czułam zła sama na siebie, byłam zła sama na siebie za to, że kiedyś się tak zadziała nie inaczej, takie pomysły mi do głowy wpadały. No ale wtedy to było tak, a nie inaczej też. Wiecie, kochani, coś wam jeszcze powiem. My ludzie, my ziemianie, jesteśmy mistrzami w potęgowaniu swojego żalu, bólu, problemów. To tak, prawda? Ojej, to się zadziało tam i tam. Ojej, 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 ojej. Zobaczcie. Przedstawia się nam tylko złe rzeczy w telewizjach. Ja już w ogóle telewizji nie oglądam. Całkowicie nie. Mamy włączone tylko filmy, kabarety oglądamy, żeby się dobrze pośmiać. I I z Jaśkiem ewentualnie jakieś bajki, bo bajki są mega, mega mądre. Jak znajdzie się mądrą bajkę, to jak najbardziej polecam, można oglądać w tą i z powrotem. Polecam film Co mi w duszy gra. Przecudowna bajka. Chyba wiecie co, nie wiem gdzie jest, ale na Disneyu albo na Netflixie. Gdzieś na pewno znajdziecie w Polsce, bo Co mi w duszy gra. Jest po prostu przecudowna bajka, opowiadająca o duszy, co się dzieje z człowiekiem po śmierci. Jest tak pięknie animowana bajka zrobiona dla dzieci, że i dla dorosłych, że naprawdę idzie zrozumieć wiele. Ale jesteśmy mistrzami w wyolbrzymianiu naszego żalu, bólu. I to jest, każdy taki jest. To nie ma, że ten mówi mniej, ten mówi bardziej, ten dusi w sobie. Ale pomimo tego, że dusi w sobie i tego nie mówi, to i tak go wyolbrzymia w swojej głowie. A zobaczcie ze szczęściem. Jak to jest ze szczęściem? Właśnie w telewizjach co robią? Dzielą się z nami bólem, żalem, a już nie daj, jak sobie coś wynajdą, że coś jest i wtedy tak to wyolbrzymią, że ludzie to czują. Wiecie, oddziaływanie na ludzki umysł jest już tak proste, to on już jest tak przebadany, że można stworzyć tyle technik, że dlaczego tylko ktoś wpływa na nas, żeby w zły sposób wpłynąć? A czemu oni tego nie robią? Właśnie, żeby wpłynąć w dobry sposób. Czemu my nie wyolbrzymiamy szczęścia? Z jednej strony też się boimy z tym wyolbrzymianiem szczęścia, że jak komuś coś powiemy, to ktoś będzie nam źle życzył. Bo taka trochę polska natura jest. Ale to też przez to, że Polakom nie żyło się kiedyś dobrze. Nie mieliśmy dużo rzeczy, to gdzieś jest u nas zakorzenione. Wiecie, mieszkam za granicą. Od czasu do czasu, kiedy jeżdżę do Polski, nie jeżdżę za często. Nieraz jestem tylko 2 razy w roku. Ale mam wrażenie, że Polakom żyje się coraz lepiej. Pomimo tego, że jest ciężko, ale kiedyś ta różnica między Zachodem a Polską była bardzo widoczna, a w tej chwili nie widać tego tak bardzo. Domy, samochody, wycieczki zagraniczne. To już jest codzienność. Ja wiem, że nie u wszystkich, ale kiedyś tego nie było. I patrząc na te dwa światy, kiedy ten świat Zachodu był zupełnie inny od świata polskiego, ale to wyolbrzymianie Tego żalu, bólu dalej w nas zostało. Wyolbrzymiajmy szczęście, proszę Was. Czujmy to szczęście tak długo, jak czujemy żal. I to jest proste. Można sobie powiedzieć codziennie rano, kiedy wstajemy, otwieramy oczy, dziękujemy za dwa prezenty, które nam było dane otworzyć. To nasze oczy. I już widzimy, już dostrzegamy kolory. Nawet za to wystarczy być wdzięcznym. Przez cały dzień, że widzisz kolory. Wyobraź sobie, że od jutra zaczynasz widzieć na czarno-biało. Albo wszystkie przedmioty, które są koloru różowego, zielonego, niebieskiego, czerwonego, gdzie mają taki kolor, znikają z naszego pola widzenia, ale są. To by było wesoło, co? Tak, kochani. No może kartę wyciągniemy, widzicie? Bo ja tu przez te się zaczynam rozgadywać, przez te filmy, przez te wyzwania o naszych myślach, to tak gadam. Ale zacznijmy wyolbrzymiać szczęście. Zacznijmy. Podzielcie się swoim szczęściem. Podzielcie się w komentarzach, a my będziemy wspierać to szczęście. Będziemy zostawiać łapkę, serduszko. Dzielmy się swoim szczęściem. Dzielmy się. Co karty mówią do nas? Która z kart? Dobrobyt. <laughs> Proszę, wczoraj wielkie, szczęśliwe zmiany. Ja już nie wiem, czy kiedyś podobny układ nie był. Dobrobyt. Ta karta chyba była niedawno. Wielkie, szczęśliwe zmiany. Wczoraj, a dzisiaj dobrobyt. Zostawimy to. Jak idzie dobrobyt, to idę. Proś innych o wsparcie. Widzicie? Jeszcze jedną kartę sobie wyciągniemy. A co dzisiaj? Jak dobrobyt, to niech jest obfitość wszędzie. I jeszcze jedną wyciągnę. I zaufanie. No widzicie? Dobrobyt, proś innych o wsparcie i zaufanie. Zaufaj, że to wszystko będzie. Zaufaj. Czeka na nas dobrobyt. Stać karty. Zaufaj. No, musi tak być. O. Pięknie. Zaufaj, zaufaj, zaufaj. Proś innych o wsparcie. Nie bójmy się prosić. Dokładnie. Często jest tak, że proszenie o pomoc jest taką słabością u nas odbierane. Wcale tak nie jest. Wiesz, potrzebuję Twojej pomocy. Bo to jest też forma przekazania wszystkiego, wiecie? Bo jak powiesz, ojej, ojej, potrzebuję pomocy, o, jaka jestem biedna, ale jak pójdziesz do kogoś i powiesz tak, słuchaj, mam coś i potrzebuję Twojej pomocy. Myślę, że Ty jesteś osobą, która mi w tym pomoże. Wiecie, ktoś się poczuje taki wow, okej, świetnie, mogę komuś pomóc. Nie odbierze Ciebie jako sieroty. Może sieroty to źle, ale takie, wiecie, nieudacznika, nie wiem, jak to powiedzieć. No.
Nieważne, ale w każdym bądź razie nie będzie się litował nad tobą, tylko obrośnie w piórka i będzie chciał ci ten ktoś pomóc. A ty nie będziesz się czuć źle, że przyjmujesz tą pomoc. Bo co? W myśl tego, o czym mówiliśmy wczoraj w ramach wymiany energii, za pomoc też trzeba zapłacić. Pamiętajcie, że nie tylko pieniądz jest formą wymiany energii. Jeżeli ktoś nie chce zapłaty, to powiedz mu: ok, ale ja chcę tobie tą energię oddać i na przykład, nie wiem, upiekę ci ciasto, zrobię ci coś, to w zależności od tego, jakiej pomocy, od kogo użyczyliście, dostaliście. To jest bardzo ważne. Jak nauczymy się posługiwać w tym świecie, wszechświecie, jak poczujemy, co jest pięć, jak to się mówi, to, kochani, cuda. Po prostu dzieją się cuda. Co nie znaczy, że wszechświat nas nie przetrzyma. Zrobimy sobie ten dobrobyt. Dzisiaj tą kartę, która jednak pierwsza wyleciała. Dobrobyt, dobrobyt, dobrobyt. Kochani, może jest ktoś chętny na sesję czytania Kronik Akaszy. Jak już się przeprowadzę i będę miała spokojną głowę, to będą też rozkłady kart, bo w tej chwili ćwiczę i to mocno, ale to będą karty, to nie będą karty tarota. To będą wszystkie inne karty, tylko nie karty tarota, ale też będą regresje. Będzie poznawanie poprzednich wcieleń. No to czytamy ten dobrobyt. Wielkie bogactwo jest w drodze do Twojego życia. Tylko pamiętajcie, że bogactwo to nie są tylko pieniądze. Określcie sobie, czym jest dla Was bogactwo. Określcie sobie dokładnie, czym jest dla Was szczęście. To wszystko ma być w głowach określone. Wielkie bogactwo jest w drodze do Twojego życia. Twoje plany przyniosą dobrobyt oraz zagwarantują Ci poczucie bezpiecznej przyszłości. Pamiętaj, że kiedy będziesz podejmował działanie mające na celu zamanifestowanie się Twoich snów, będziesz pod nieustanną opieką aniołów. Dobrobyt nie zawsze musi być natury materialnej. Dokładnie. Możesz poszukiwać możliwości zamanifestowania nowych pomysłów i dostaniecie dobrobyt w postaci pomysłów. Powiększenia grona przyjaciół, uzyskania doskonałego zdrowia lub znalezienia miłości. Ta karta może oznaczać również napływ tego typu skarbów do Twojej codzienności. Wznieś ręce ku niebiosom, by wyrazić wdzięczność za wszystko, czego pragniesz. Dokładnie. Nie prosimy, nigdy nie prosimy o coś. Nie prosimy. Ja już przestałam. Ja żądam. Ja mówię to tak po polsku, to żądam, to tak jest brzydkie. Panie Boże, żądam tego i tego.
Ja to mówię po angielsku, wiecie? Ja mówię I wish. Wish to takie ładne jest, prawda? I wish. I mówię, Panie Boże, I wish. I wymieniam wtedy, co chcę. Po prostu. I wish, tylko po angielsku, reszta leci po polsku, bo to trzeba zażądać, to trzeba być pewnym, czego my chcemy. I to takie ma być. A normalnie, jak potrzebuję rzeczy małych, to ja już jestem za niewdzięczna. Te żądania to są wielkie rzeczy, to takie, to wiecie, to są wielkie. No dobrze, kochani, dziękuję Wam serdecznie, dziękuję Wam z całego serca, dziękuję Wam za to, że jesteście. Napiszcie, proszę Was, te komentarze jednak roznoszą mój film, a może to zabrzmi nieskromnie, ale trzeba być nieskromnym, jak jest się szczęśliwym. Dlaczego mam to ukrywać? Będę się dzielić moim szczęściem. Cieszę się bardzo, że trafiam do ludzi, którzy potrzebują usłyszeć kilku słów z rana. Naprawdę. No to widzicie, muszę kończyć. <laughs> Przytulam Was bardzo mocno. Cudownego dnia życzę. Magda.